Sponsorem programu są militaria kropka p l.
Partnerem kanału jest wydawnictwo Bellona.
Partnerem odcinka jest Veto Gaming.
Był to pierwszy konflikt zbrojny po zakończeniu drugiej wojny światowej, który groził globalną wojną. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o wojnie koreańskiej. Japonia zaanektowała Koreę w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku i rządziła tym krajem do końca drugiej wojny światowej. W przeciwieństwie do Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Stany Zjednoczone przywiązywały do Korei niewielkie znaczenie strategiczne. Na konferencji poczdamskiej władze radzieckie przekazały przedstawicielom amerykańskim, że Sowieci zaatakują Koreę po wypowiedzeniu wojny Japonii, ale upadek Japonii w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sprawił, że poważny atak był niepotrzebny. Jako linię dzielącą Koreę na obszary sowieckie i amerykańskie, Departament Wojny Stanów Zjednoczonych wybrał trzydziesty ósmy równoleżnik, dzieląc tym samym kraj na pół. Sowieci zgodzili się działać na północy, a siły amerykańskie miały odpowiadać za południe Korei. Również w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Kolegium Połączonych Szefów Sztabów wyznaczyło generała armii Douglasa MacArthur'a na naczelnego dowódcę mocarstw sprzymierzonych, aby przyjął kapitulację Japonii. MacArthur wybrał generała broni Johna Hodge'a, dowódcę dwudziestego czwartego Korpusu, na dowódcę sił Armii Stanów Zjednoczonych w Korei, w skrócie U S A F I C, które administrowały Koreę Południową w imieniu Stanów Zjednoczonych. Ministrowie spraw zagranicznych Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Związku Radzieckiego spotkali się w Moskwie w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i opracowali plan powiernictwa czterech mocarstw w Korei na okres do pięciu lat. Wielu mieszkańców Korei Południowej chciało natychmiast uzyskać niepodległość i gwałtownie protestowało. Sowieci mieli swoje specjalne plany, które zakładały silne poparcie dla Komunistycznej Partii Korei, która przejęła władzę polityczną na północy pod przywództwem Kim Il-sunga. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Chiny zgodziły się ponownie rozważyć utworzenie powiernictwa czterech mocarstw w celu ułatwienia zjednoczenia Korei, ale Związek Radziecki odmówił współpracy.
Stany Zjednoczone zaproponowały następnie, aby Organizacja Narodów Zjednoczonych nadzorowała wybory w obu strefach Korei i nadzorowała tworzenie rządu krajowego. Wybory odbyły się w Korei Południowej w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, ale Koreańczycy z północy nie uczestniczyli w nich ani nie uznali ich wyników. Koreańczycy z południa wybrali przedstawicieli do Zgromadzenia Narodowego Nowej Republiki Korei, które wybrały Syngmana Rhee na swojego przewodniczącego. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Zgromadzenie uchwaliło konstytucję i wybrało Rhee na prezydenta republiki. Wtedy też władza rządowa USAFIK dobiegła końca. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Koreańczycy z północy utworzyli własny rząd, Koreańską Republikę Ludowo-Demokratyczną, pod przywództwem Kim Il-sunga, który rościł sobie jurysdykcję nad całą Koreą. Rada Bezpieczeństwa Narodowego zaleciła, aby wszystkie amerykańskie oddziały bojowe opuściły Koreę do końca czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, na co przystał prezydent Stanów Zjednoczonych Harry Truman. Warto tu podkreślić, że w tym czasie południowa część Korei nie była bezbronna i oparta jedynie na sile amerykańskich jednostek. Pierwsze próby zbudowania rodzimych sił obronnych w Korei Południowej rozpoczęły się wkrótce po zakończeniu drugiej wojny światowej. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Kolegium Połączonych Szefów Sztabów upoważniło generała MacArthur'a do utworzenia koreańskiej policji i pomimo problemów ze sprzętem i wyszkoleniem, koreańska policja rozrosła się do dwudziestu tysięcy ludzi do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Po rozmowach w Waszyngtonie MacArthur zaproponował w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zwiększenie policji do pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Południowo-koreański prezydent Rhee poprosił natomiast w listopadzie o amerykańską misję wojskową. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Korea Południowa uchwaliła ustawę o organizacji sił zbrojnych, który utworzył Departament Obrony Narodowej. Do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Korea Południowa przekształciła swoje brygady policji w armię liczącą sześćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy przydzielonych do ośmiu dywizji taktycznych. Na początku czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku południowo-koreańskie siły zbrojne składały się z armii, Straży Przybrzeżnej, Sił Powietrznych i Policji Krajowej, które liczyły łącznie prawie sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Kiedy siły zbrojne Stanów Zjednoczonych w Korei wycofały się z Korei Południowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, przekazały sprzęt wystarczający dla pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Co ważne, armia Korei Południowej nie posiadała czołgów, samolotów oraz średniej artylerii. Pomimo prośby ze strony ministra obrony o przekazanie czołgów, Stany Zjednoczone uznały, że wykorzystanie ich w górskim i nierównym terenie Korei nie będzie efektywne i dlatego pozostały one przy swoim stanowisku. Rozwinięto za to park maszynowy i do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku przekazano dwa tysiące sto lekkich pojazdów naziemnych, wzmocniono siły powietrzne o samoloty łącznikowe, a także marynarkę.
Armia Ludowa Korei Północnej została natomiast utworzona w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Sowieci sprawowali ścisłą kontrolę nad jego organizacją i szkoleniem, a sowieccy doradcy pracowali bezpośrednio z jednostkami. Początkowo do każdej dywizji dołączono sto pięćdziesiąt Sowietów, którzy byli także jednocześnie doradcami sprawującymi kontrolę. Rok później liczbę Sowietów w każdej dywizji zmniejszono do dwudziestu, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku pozostawionych zostało kilka osób ze Związku Radzieckiego. Podobnie jak na południu, Korea Północna dysponowała ośmioma dywizjami. Każda z nich liczyła około jedenastu tysięcy żołnierzy, a razem z funkcjonariuszami Straży Granicznej Ludowa Armia Korei Północnej liczyła sto trzydzieści pięć tysięcy personelu wojskowego. Warto tu podkreślić, że dwadzieścia tysięcy żołnierzy było weteranami, którzy brali udział w chińskiej wojnie domowej. Armia Północna posiadała także pułk motocyklowo-rozpoznawczy oraz brygadę pancerną. Dużą rolę w uzbrojeniu Armii Ludowej stanowił sprzęt ze Związku Radzieckiego. Czołgi T trzydzieści cztery, broń przeciwpancerna, wsparcie artyleryjskie, a także sto osiemdziesiąt radzieckich samolotów, w tym szkoleniowe, rozpoznawcze, myśliwce, a nawet bombowce szturmowe. Marynarka wojenna północnej części Korei, podobnie jak południowej, była wyposażona w kilka jednostek patrolowych i przybrzeżnych. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku północno-koreańscy komuniści stosowali propagandę, a nawet dopuszczali się ataków zbrojnych, aby podżegnać do obalenia rządu Korei Południowej. trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku przypuścili oni pierwszy otwarty atak na trzydziestym ósmym równoleżniku w pobliżu Kaesong, ale jednostki Republiki Korei odparły ich. W pierwszej połowie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w poprzek równoleżnika doszło do wielu ataków na małą skalę, a niektóre starcia spowodowały ciężkie straty po obu stronach. Wcześniej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku miała miejsce także seria powstań partyzanckich na wyspie Hejudo, która rozprzestrzeniła się na kontynent. Ustały one w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku na skutek działania Armii Południowej Korei. W powstaniach tych według różnych szacunków zginęło od trzech do nawet pięciu tysięcy osób. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku inwazja Korei Północnej na Koreę Południową była niemal pewna. Szczególnie temat ten często był poruszany w Azji Południowo-Wschodniej, Europie Zachodniej i na Bliskim Wschodzie. Pod koniec maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku obserwatorzy amerykańscy zupełnie lekceważyli prawdopodobieństwo inwazji Korei Północnej. Zarówno generał dywizji Charles Willoughby, jak i ambasada amerykańska w Seulu wyrazili opinię, że atak jest mało prawdopodobny i twierdzili, że Koreańczycy z północy będą nadal stosować partyzantów, wojnę psychologiczną oraz różnego rodzaju prowokacje. Oficerowie Korean Military Advisory Group, w skrócie K M A G, uważali, że atak Korei Północnej jest nie tylko prawdopodobny, ale i nieuchronny.
Byli także przekonani, że atak ten zostałby bez trudu odparty przez wojska Korei Południowej. Ponieważ Stany Zjednoczone nie miały planu przeciwdziałania inwazji, jakakolwiek debata na temat niepowodzenia amerykańskiego wywiadu w związku z atakiem Korei Północnej miała charakter akademicki i hipotetyczny. W dniach od piętnastego do dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku naczelne dowództwo Korei Północnej zgromadziło dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, w tym siedem dywizji piechoty, jedną brygadę pancerną wspieraną przez sto pięćdziesiąt radzieckich czołgów, jeden oddzielny pułk piechoty, jeden pułk motocyklowy i jeden pułk Straży Granicznej w pobliżu trzydziestego ósmego równoleżnika. dwudziestego piątego czerwca o godzinie czwartej rano Koreańczycy z północy rozpoczęli skoordynowany atak na Koreę Południową, który przebiegał od jednego wybrzeża do drugiego. Atak rozpoczął się na półwyspie Ongjin na zachodnim krańcu równoleżnika, ale Koreańczycy z północy skoncentrowali połowę swoich sił na korytarzu Yuinchobu, która prowadziła bezpośrednio na południe do Seulu. Pomimo że do obrony terenów znajdujących się na północ od Seulu zostały skierowane cztery dywizje Armii Korei Południowej, to szybko zostały one zepchnięte do obrony stolicy. Wczesnym rankiem dwudziestego ósmego czerwca wiceminister obrony Korei Południowej nakazał przedwczesne wysadzanie mostów na rzece Han, znajdujących się na południowych obrzeżach Seulu, w celu spowolnienia natarcia Korei Północnej. Ruch ten mocno ograniczał także obronę, ponieważ znaczna część armii południowo-koreańskiej nadal znajdowała się na północ od rzeki i musiała pożyczyć transport, zaopatrzenie i ciężką broń, aby przekroczyć rzekę Han w małych i zdezorganizowanych grupach. Wysadzenie mostów spowodowało, że ilość żołnierzy mogących bronić stolicy wynosiła zaledwie dwadzieścia dwa tysiące żołnierzy. Pozostali z dziewięćdziesięciopięciotysięcznej armii próbowali się przedostać bez ciężkiego sprzętu i broni. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Rada Bezpieczeństwa O N Z przyjęła rezolucję wzywającą Koreę Północną do zaprzestania działań wojennych i wycofania się na trzydziesty ósmy równoleżnik. Prezydent Truman upoważnił statki i samoloty do ochrony ewakuacji amerykańskich rodzin w Korei, a także do użycia amerykańskich sił powietrznych i morskich w celu wsparcia Republiki Korei poniżej trzydziestego ósmego równoleżnika. Dwa dni później Rada Bezpieczeństwa O N Z uchwaliła kolejną rezolucję zalecającą członkom O N Z pomoc Korei Południowej w odparciu inwazji. Kolegium Połączonych Szefów Sztabów wydało dyrektywę upoważniającą MacArthur'a do przejęcia kontroli operacyjnej nad wszystkimi amerykańskimi działaniami wojskowymi w Korei. MacArthur wysłał następnie część dowództwa generalnego i grupę łącznikową do Korei, a kierownictwo nad grupą, znaną także jako ADCOM, objął generał John Church.
dwudziestego dziewiątego czerwca MacArthur osobiście zbadał sytuację nad rzeką Han i wezwał do natychmiastowego zaangażowania amerykańskich sił lądowych. Prezydent Truman następnie zezwolił na wykorzystanie oddziałów bojowych armii w celu zapewnienia bezpieczeństwa w porcie i bazie lotniczej w Pusan w Korei Południowej. Zatwierdził także wysłanie dwóch dywizji armii z Japonii do Korei i ustanowienie blokady morskiej dla Korei Północnej. W międzyczasie Armia Ludowa Korei Północnej po rozbiciu wojsk południowo-koreańskich naprawiła most kolejowy na rzece Han, dzięki czemu mogli nie tylko przeprowadzić przez rzekę piechotę wraz z całym sprzętem, ale także naprawa mostu umożliwiła przeprawę brygadzie pancernej i skierowanie jednostek na południe. trzydziestego czerwca w Tokio generał MacArthur polecił generałowi Walkerowi, który pełnił rolę dowódcy ósmej Armii Stanów Zjednoczonych, aby natychmiast skierował dwudziestą czwartą Dywizję Piechoty stacjonującą na Kyushu do Korei. Generał dywizji William Dean, który był dowódcą dwudziestej czwartej Dywizji, miał natychmiast wysłać drogą powietrzną do Korei oddział żołnierzy składający się z około pięciuset ludzi, a reszta dywizji miała wkrótce zostać dostarczona. Po przybyciu do Korei generał Dean objął dowództwo nad U S A F I C, czyli amerykańskimi siłami zbrojnymi w Korei. Podpułkownik Charles Smith przejął dowództwo nad wysłanymi wcześniej żołnierzami, którzy byli oddziałem opóźniającym, a nazywano ich jako Task Force Smith. Żołnierze ci wraz ze wspomagającym ich pięćdziesiątym drugim Batalionem Artylerii Polowej zajęli piątego lipca pozycję obronną niespełna pięć kilometrów nad północ od Osan. Mając znaczną przewagę liczebną, Armia Ludowa Korei Północnej pokonała w tym starciu siły amerykańskie. Brak broni przeciwpancernej i wsparcia z powietrza spowodowały, że następnego dnia podpułkownik Smith mógł zebrać tylko połowę ludzi. Po przybyciu większych sił skierowanych z Japonii do Korei, generał MacArthur nakazał generałowi Walkerowi przejęcie kontroli operacyjnej nad kampanią w Korei. Walker założył swoją kwaterę główną ósmej Armii Stanów Zjednoczonych w Korei w Tigu i trzynastego lipca objął dowództwo nad U S A F I C. Wkrótce objął również dowództwo nad siłami lądowymi Korei Południowej. Celem Walkera było opóźnienie natarcia wroga, zabezpieczenie obecnej linii obronnej oraz zbudowanie jednostek i sprzętu do przyszłych operacji ofensywnych. siódmego lipca Rada Bezpieczeństwa O N Z przyjęła rezolucję zalecającą zjednoczone dowództwo w Korei. Następnie prezydent Truman mianował MacArthur'a dowódcą generalnym sił zbrojnych pod zjednoczonym dowództwem, które przekształciło się w dowództwo Narodów Zjednoczonych. Strategia MacArthur'a na wczesnych etapach wojny koreańskiej polegała najpierw na powstrzymaniu Korei Północnej, a następnie wykorzystaniu przewagi morskiej i powietrznej do wsparcia operacji desantowej na tyłach przeciwnika.
Po klęsce oddziału podpułkownika Smitha zdał on sobie sprawę, że Armia Ludowa Korei Północnej posiadała duże możliwości bojowe. MacArthur wraz z połączonymi szefami sztabów uznali, że podtrzymanie i odrzucenie Korei Północnej wymagałoby od czterech do czterech i pół pełnowymiarowych dywizji piechoty, powietrzno-desantowego zespołu bojowego o wielkości pułku, a także grupy pancernej składającej się z trzech batalionów czołgów wraz ze wspomagającą ich działania artylerią. W tamtym czasie generał Dean wraz ze wsparciem dwóch pułków piechoty starał się opóźniać postępy Korei Północnej wzdłuż korytarza biegnącego na południe od Osan w kierunku Tauson. Oprócz tego ważne było uniemożliwienie podejścia sił wroga do rzeki Kum, a także wsparcie lewej flanki sił Republiki Korei, która wycofała się przez środkowe góry Korei Południowej. Zacięte walki toczyły się w Pyeongtaek, Honan, Honui i Hoshiwon. MacArthur pomimo krytyki zdecydował się na otworzenie drugiego frontu i dokonanie desantu morskiego pod miastem Incheon. Celem było zmuszenie armii Korei Północnej do przegrupowania się na północ oraz zdobycie lotniska Gimpo, które było największym i najważniejszym portem lotniczym w Korei. To z kolei dawało lotnictwu O N Z możliwość ataku na północno-koreańskie linie zaopatrzeniowe. Najważniejsze jednak, że Incheon znajduje się zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów od Seulu, co bezpośrednio pomagało w otworzeniu drogi do stolicy. Desant pod Incheon zrealizowany został w ramach operacji o kryptonimie Chromit i był poprzedzony bitwą o Wolmido. Była to silnie ufortyfikowana wysepka znajdująca się u wejścia do portu w Incheonie. Od trzynastego do piętnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku trwał ostrzał Wolmido z dział okrętowych, a następnie wyspę bombardowano. Wolmido zostało ostatecznie zajęte przez desant amerykańskiej piechoty morskiej po zajęciu przez nich stanowisk obrony południowo-koreańskiej. W nocy z siedemnastego na osiemnastego września piechota morska zajęła także lotnisko Gimpo. Co ważne, zdobyte lotnisko było w dobrym stanie technicznym, a wycofujące się siły Armii Ludowej nie miały czasu na dokonanie zniszczeń. Działania te spowodowały, że osiemnastego września zarówno Incheon, jak i Gimpo były w rękach sił O N Z. Siły O N Z szybko posuwały się naprzód i wkrótce przekroczyły granicę z Koreą Północną. dziewiętnastego października zdobyły one stolicę Korei Północnej Pjongjang, a pod koniec listopada znalazły się sześćdziesiąt kilometrów od granicy chińskiej. Tempo wojsk O N Z spowodowało, że Chiny wysłały ostrzeżenie, które prezydent Truman zlekceważył. Ostrzeżenie to miało na celu zatrzymanie natarcia wojsk amerykańskich w kierunku ich chińskiej granicy i pomimo, że granica koreańsko-chińska nie została przekroczona, to w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza interweniowała na masową skalę, zatrzymując tym samym natarcie O N Z.
W mroźnych warunkach siły O N Z przeprowadziły bojowy odwrót przez Koreę Północną, opuszczając Pjongjang. Ostatecznie utworzyły one obwód obronny wokół portu Hungnam, skąd ewakuowano drogą morską ponad sto tysięcy żołnierzy i dziewięćdziesiąt tysięcy cywili. Na początku stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, po przekroczeniu granicy, Chińska Armia Ludowo-Wyzwoleńcza wraz z Ludową Armią Korei Północnej zajęły Seul. Utrata stolicy Korei Południowej spowodowała, że generał MacArthur rozważył użycie bomby atomowej. Pomysł ten jednak został odsunięty ze względu na zatrzymanie ofensywy chińsko-koreańskiej i ustabilizowanie się frontu. Duży wpływ na stabilizację frontu miały działania amerykańskiego generała Matthew Ridgwaya, który ożywił morale ósmej Armii. To właśnie Ridgway zastosował taktykę polegającą na wykorzystaniu zwiadu, artylerii, ukształtowania terenu, umacnianiu pozycji obronnych oraz wykorzystywał więcej flar do rozjaśnienia nieba podczas nocnych walk. W międzyczasie siły chińskie i północno-koreańskie nadmiernie rozciągnęły swoje linie zaopatrzeniowe i zaczęły wycofywać się z terenu, które zajęły na południe od Seulu. Generał Ridgway przeprowadził szeroko zakrojony rekonesans i ruszył na północ. W ciągu następnych kilku miesięcy Chińczycy atakowali, a siły O N Z przeprowadzały kontratak. Pomimo wsparcia ze strony Związku Radzieckiego, siły O N Z odbiły Seul. Warto tu podkreślić, że sam MacArthur za przeprowadzenie wcześniej nieudanej ofensywy pod swoim dowództwem oskarżał władze w Waszyngtonie. To właśnie MacArthur chciał stworzyć jedno państwo, jednak tu istniało poważne zagrożenie ze strony Sowietów i ryzyko wywołania wojny nuklearnej. Był to pierwszy poważny kryzys po zakończeniu drugiej wojny światowej i tym samym opinia międzynarodowa zwracała się przeciw Komisji Koreańskiej. Po aferze z wyśmianiem chińskiej armii, a także oskarżeniu amerykańskiego prezydenta przez Douglasa MacArthura, jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku Truman usunął ze stanowiska dowódcę sił O N Z w Korei, co wywołało skalę oburzenia ze strony republikanów. Po odejściu MacArthura pierwsze miejsce objął Matthew Ridgway, a dowództwo ósmej Armii objął generał James Van Fleet. Od czternastego do dwudziestego drugiego kwietnia, a następnie ponownie w maju, Chińczycy rozpoczęli ostatnią ze swoich głównych ofensyw przeciwko siłom O N Z. Po kilku dużych bitwach siły O N Z skutecznie odparły ataki, a następnie przeprowadziły kontratak. Pod koniec maja walki na linii O N Z tuż na północ od trzydziestego ósmego równoleżnika ustały. Najdłużej jednak w tym konflikcie zbrojnym trwała jednak sytuacja patowa. Chociaż każda ze stron kontynuowała walkę i stoczono wiele bitew, to najkrwawsza miała miejsce pod Hardwick Bridge.
Trwała ona od trzynastego września do piętnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Zginęło w niej trzy tysiące siedemset żołnierzy amerykańskich i francuskich oraz dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy z Korei Północnej oraz Chin. Wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku prezydent Truman ogłosił, że nie będzie ubiegał się o reelekcję, a także zwolnił generała Eisenhowera z jego obowiązków wojskowych, aby przygotować go pod przyszłą prezydenturę. dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w Panmunjom podpisano traktat zawieszający działania zbrojne pomiędzy północą a południem Korei. Co ważne, pierwsze tego typu rozmowy miały się odbyć dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, jednak Stalin miał zbyt duży zysk ze sprzedaży broni. W związku z tym rozmowy można było przeprowadzić dopiero po jego śmierci. Granica na trzydziestym ósmym równoleżniku została zresetowana jako granica między komunistyczną północą a antykomunistycznym południem. Dziesiątki tysięcy amerykańskich żołnierzy stacjonowało na stałe w Korei Południowej, aby odstraszyć dalszą agresję komunistyczną, gdzie szczególnie obawiano się ataku ze strony Chin. Z punktu widzenia prawa międzynarodowego stan wojny między dwoma państwami koreańskimi nie został jednak zakończony i do dnia dzisiejszego jakiekolwiek rozmowy delegatów obu państw odbywają się właśnie w Panmunjom. Sprawę pokoju dodatkowo nie ułatwiło dojście w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Kim Il-sena do władzy. Granica pomiędzy Koreą Północną a Południową, nazywana także linią demarkacyjną, jest najpilniej strzeżoną granicą na świecie. Co ciekawe, dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, czyli dwa dni przed zakończeniem rozmów, rozpoczęła się pierwsza misja zagraniczna z udziałem polskich żołnierzy. Wraz z przedstawicielami trzech innych państw, polscy żołnierze nadzorowali zawieszenie broni pomiędzy Koreą Północną i Południową. Pierwszy polski kontyngent za granicą liczył trzysta jeden osób, a od tego momentu do Korei w sumie zostało wysłanych ponad tysiąc polskich żołnierzy i pracowników cywilnych. Dla wielu wojna w Korei może także kojarzyć się z serialem MASH. Serial ten opowiada o grupie amerykańskich chirurgów wojskowych i pielęgniarek służących w szpitalu polowym. Co ciekawe, jest tam ukazane także działanie powietrznych sił ratunkowych, czyli coś, co właściwie rozpoczęło się właśnie podczas wojny koreańskiej, chociaż wykorzystanie w tamtym czasie śmigłowców zdarzało się znacznie rzadziej niż w późniejszych konfliktach zbrojnych. Serial ten był komedią i nie miał nic oczywiście wspólnego z rzeczywistością. Sama wojna koreańska kosztowała życie ponad trzech milionów osób, zarówno walczących, jak i cywili. Już po zakończeniu wojny na konferencji w Genewie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku przeprowadzono rozmowy pokojowe przy udziale obu Korei, Stanów Zjednoczonych, Związku Radzieckiego i Chin. Skonfliktowane państwa jednak nie doszły do porozumienia, a jedynym sukcesem rozmów było potwierdzenie warunków zawieszenia broni z Panmunjom.
Do dnia dzisiejszego sytuacja między Koreą Północną a Koreą Południową jest napięta, o czym co jakiś czas słychać w mediach. Z mojej strony to wszystko o wojnie koreańskiej. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, a także zapraszam Was na serwer Discord. Dziękuję za wsparcie na Patronite i Buy Coffee. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem programu były militaria kropka p l.